No, <laughs> robaczki! SantiTis taki miała outfit dzisiaj. A co? Marynareczka. W ogóle powiem wam, że to jest moja ulubiona marynarka y, ever. Uwielbiam ją i chciałabym kupić taką jeszcze białą. I ja nie wiem, gdzie ja ją kupiłam. No i czarną taką zwykłą sukienkę miałam z ładną nitką. No i co, kochani? No taki dzisiaj smutny vlog. Ale SantiTis nie jest smutna. <laughs> No, także już robię sobie kawkę i witam się z wami w kolejnym vlogmasie. Zrobię sobie herbatkę, w zasadzie zrobię. <laughs> SantiTis zrobiła sobie herbatkę. Chojnecko, ja cię niedługo nie będę widzieć. O, moja choinka kochana, kochana choinka, ale powiem wam, że się trzyma jak sztyleta, nic nie odpada, jest... Nie, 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 nie odpada, nie sypie się w ogóle. Może tam troszeczkę, jak się szturchnie ją czy coś, ale tak to się nic nie sypie. Herbatka od Doroti M, tak. No i co? I kochani, otworzymy sobie kalendarze i chwilę do was, no chwilę wam się pokażę.
Mam nadzieję, że mi się tu wszystko... W ogóle nie chcę się... Kurde, powiem wam, że mi grzyb wyszedł na ścianie. Ale on mi zawsze tam wychodzi. Co muszę raz w roku yy, tak przejechać ścianę tym grzybo... grzybobójczym... grzybobójczym... grzybobójczym środkiem, jak to się mówi? No mniej więcej. No i, i muszę znowu przejechać, bo znowu mi się...
Do spania, nie ma ruchania cywko etiku judo ludzka klask aniku kunamuniu.
Kunamuniu. Boże! Yy, no fajnie, że sobie telefony, yy, mąż przyłożył mi telefon do telefonu nowego, yy, ściągnął wszystkie ustawienia, apki i tak dalej i prze, przeniósł na mój nowy telefon taką... Kurwa. SantiTis jak ogląda TikToka, jest taki facet, yy, co pokazuje jakieś ciekawe funkcje w iPhone'ie i ustawiłam sobie, że jak już zachodzi słońce, to mówi jakąś notatkę i głupią rzecz. Tam powiedziałam, że do spania nie ma coś tam, <laughs> kuku na muniu. I mi to teraz gada co chwilę i ten nowy telefon też mi gada.
No, przyszły adaptery do mikrofonów, do telefonu, ale niestety nie działają i będę musiała nowe mikrofony kupić do telefonu nowego. Ach, no ale ja dzisiaj nie o tym. Dzisiaj powiem Wam, że ym, czy smutny dzień? No na pewno w jakimś stopniu smutny, no bo dzisiaj był, był pogrzeb, ceremonia. Yy, powiem Wam, tak jak mówiłam, po repertuarze SantiTis ryczeli jak bobry. <laughs> Ja tu w ogóle siedziałam pomiędzy teściową a mężem i tak, i jak leciała barka moja, to tak zanosił się trochę mąż, nie? A z boku uh, uh, teściowa, nie? I ja, wiecie, tak siedziałam, obejmuję jednego i drugiego i w ogóle to wyglądało, jakbym na jakimś chillu siedziała sobie, tak, nie? <laughs> Jednego i ja nie wiedziałam, kogo mam ogarniać na, na tej ceremonii, no ale nie ma co się dziwić. Piękna ceremonia. Wiem, że te trochę moje vlogi teraz tak wyglądają, że głównie do Was gadam, niż coś widzicie ciekawego. No niestety nigdzie mnie nie było teraz w ostatnim czasie i nawet powiem Wam szczerze, że jak robimy zakupy, to tak nie ma co pokazywać tak naprawdę, bo robimy takie szybkie zakupy. Dzisiaj Wam pokażę, kochani, sałatki, jakie przygotowałam. Dwie szybkie sałatki, które możecie sobie na przykład wziąć jako przepis na Sylwestra czy na jakąś imprezę, ale to takie szybkie. No i na końcu, po otwieraniu kalendarzy, pokażę Wam fragmenty z, z tego, co nagrałam, jak wyglądało dzisiaj, żebyście sobie, jeżeli jesteście o mocnych nerwach, to oczywiście obejrzyjcie, na, będzie na samym końcu. Jeżeli nie, to wiadomo, zrozumiałe. Ale uważam, że pięknie było. Mm, sypaliśmy też płatki róż do środka. Czekała na nią już córka, bo wcześniej zmarła, zmarła ciocia mojego męża na, tą, na, na to samo, wylew krwi do mózgu. No i ona miała swoją urnę w innym mieście i przenosili ją. Udało im się przenieść, no i, i czekała już ta córka. Tak, tak ładnie to wyglądało. Córka czekała na tą matkę i razem spoczęły. Byliśmy potem w restauracji, było mało osób, takie bardzo, bardzo kameralne. A tak to nagrywam teraz dla Was, zmontuję szybko film i lecimy dalej. Jedziemy na kolację tam, bo przyjechali goście, ale ja mówię nie, ja, ja sobie nie odpuszczam codziennego nagrywania. Jeżeli sobie coś już postanowiłam, To nie ma bata, to będę nagrywać, proste. To mi jest również ważne i nie będę odkładać, nie będę was odkładać, nie ma opcji. No, także otworzymy sobie jeszcze kalendarze dziś, teraz, zaraz, żeby poprawić też SantiTis humorek, chociaż nie mam złego humoru. Ja się już z tym pogodziłam, zresztą wiecie, to tak, to nie było z mojej rodziny osoba, a bardziej z męża, no to wiecie, to też inaczej się to przeżywa, może troszeczkę lżej. Mężuś po, poszedł teraz do sklepu, powiedział, że zrobi sobie spacerek. Dobrze, zostawcie jakieś serduszko dla mojego mężusia. <laughs> Powiem mu, że go pozdrawiacie i, i na pewno będzie mu miło i będzie miał uśmieszek na twarzy. Zostawcie serduszko dla, Marci-, dla Martitiza. <laughs> Ja ostatnio nazywam mojego męża Martitis. <laughs> Jak SantiTis, to i Martitis i chyba tak zostanie. Także serduszko dla Martitisa. No i co? Otworzymy teraz, kochani, komentarze, komentarze, kalendarze. Nie będę przedłużać. Ja Was ściskam mega cieplutko. No taki dzisiaj dzień, taki vlog, taki... A, samo życie, kochani, samo życie. A tak jak powiedziałam, nie ma ściemy na kanale u SantiTis. Będzie prawda. No, także ja się z Wami na tę chwilę żegnam. Pa, pa! Dzisiaj SantiTis wzięła się za gotowanie, ale najpierw zaczniemy od glywajnika. SantiTis sobie zgrzała. Całej i tak nie będę zapełniać. Zrobimy sałatkę gyros, kochani. Pekińską sobie już, tutaj zobaczcie, pokroiłam sobie już pekińską, koperek, cebulka, papryczka, tam. Tu mam jeszcze ogórek konserwowy, jeszcze kukurydzę mam otworzoną. Sosik będziemy w międzyczasie robić. No i mam kurczaczka usmażonego już z przyprawą z gyrosa. I taka sałatka, wiecie, że to na imprezy jak najbardziej. Czy coś takiego? Tak, coś takiego. Zobaczcie. Tak będziemy robić, przekładać będziemy. No to teraz damy, ja tu postawię, teraz damy papryki, tak bardziej dam na brzegi, bo ja robię tylko dla dwóch osób dziś porcję, ale wyjdzie pewnie na więcej. Jak to u SantiTis, więc po brzegach daję, żeby ładnie wyglądało.
Teraz zrobimy dressing. Tu mam dwa ząbki czosnku już wyciśnięte, cztery łyżki zwykłego jogurtu greckiego. Cztery, nawet powinno być więcej, bo to jednak duża sałata. To zrobimy pięć i trzy majonezu. Wymieszamy to. I do tego świeży koperek. Mm-hmm. Ciekawe, czy mężuś zje. Powiem, że zaraz to się będzie naprawdę ładnie prezentowało. O, zobaczcie. Teraz damy na to, kochani, tutaj po bokach jeszcze mm, jeszcze ciut sałaty powinno być. No ale dobra, też nie chcę przesadzać. Damy ogórka po bokach. Kurczak to się w ogóle utopił. I na wierzch ten nasz, kochani, dressing. No i zobaczcie, sałatka się, myślę, ok prezentuje. Um, I taka sałatka jak najbardziej na imprezy jakieś, na Sylwestra, jakąś ozdóbkę na wierzch i gitarka. Bardzo szybka sałateczka. I teraz zrobimy drugą sałatkę z tym samym dressingiem, ale z innymi składnikami. I teraz SantiTis robi sałatkę numer dwa, tym razem z brokuły. Brokuła, jajko, cebula, ogórek konserwowy i ten dressing i też mega sałatka może być na imprezę.
No, powinno być cieniej, ale SantiTis nie ma głowy, <laughs> by kroić cienko. No i cebulka. Także myślę, że zużyję już całą tą brokułę. No i tutaj, kochani, jajeczko, cebulka, ogórek konserwowy i brokuła. To się znajduje. I robimy ten sam dressing, czyli majonez, jogurt grecki, trochę cytryny i koperek. Mieszamy i wrzucamy do sałatki. Mieszamy razem i mamy drugą mega pyszną sałatkę. No i druga sałateczka gotowa i takie szybkie sałatki, a takie w sumie zapychacze na stół, czy wigilijny, czy na Sylwestra możecie zrobić. Zaraz ja sobie ją spróbuję, ale sos jest obłędny, bo mega ostry czosnek i myślę, że będzie smakować. W ogóle stroik mi się już, powiem Wam, suszy, już jest lipa, ale choinka jeszcze trzyma. A kto ten burdel posprząta, to ja nie wiem. Zobaczcie. No, także jeszcze zje SantiTis z sałateczki tej. A ta pojedzie do teściów na y, podanie do kolacji, bo po co mi tyle sałatek, a my zjemy sobie tą. I zobaczcie, mamy już osiemnasty. Kurczę. No nic, otwieramy te cudeńka. Zaczniemy od Erotico Fantastico. I mamy osiemnasty numer. O, jakieś takie, powiem Wam, że duże. I co to będzie? Beach? Amazing. Ale jaki ładny. Ha! No to stare, staremu lanie muszę zrobić. No to Martitis będzie lany. Patrzcie. Ładne, czerwone. O, Martitis przyszedł. Zobacz, co mamy. <laughs>
O nie!
O nie. Ładne. No, także taki bicz. Ciach.
Ładny. Mamy chyba taki czarny, nie? Gdzieś.
Tak, mamy?
Mamy.
A używamy?
<laughs> Co tam mi kupiłeś?
Jedzonko.
No i mamy ritualsa. I co mamy w ritualsie? Coś większego. No wyjdź. Co tu mamy? No i kochani, piękna rzecz, a mamy zmiękczacz do y, prania, y, kwiat lotosu i dalej nie wiem, <laughs> ale powiem Wam, że pachnie ślicznie. Mm, wypróbujemy, wypróbujemy, bo jestem ciekawa tego. Także piękne dzisiaj okienko, piękne. I teraz balea dla mężczyzn. Numer osiemnaście. Co my mamy? Szampon. No i spoko, bo szampon też się przyda. Mm, ładnie pachnie, ale jakaś większa tubka tym razem. Szampon, także super. Fajne okienko dziś. A po tym kalendarzu to już w ogóle widać, jak mało zostało. Kalendarz Rossmann, Self and Care. Chcę tak ładnie wyciągnąć. Mamy osiemnastkę. No i co tu my mamy? Ojoj, to tak w ten sposób muszę otworzyć. Znowu ampułka! Super, super ampułka z Isana. Ha, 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 kochani, retinol. Retinol koncentrat. Także super, mega okienko dziś. Kalendarz z Aldika to na bank czekoladka. No tak, okej, zostawimy czekoladkę tam. Teraz kalendarz od SantiTis dla SantiTis, numer osiemnaście. No co? Znowu muszelki? A to chyba najlepsze zostawiłam, powiem Wam, że na koniec. Muszelkowa bransoletka. Nie wiem, w marcu raczej nigdzie nie polecę przez ten kurs, ale może latem się gdzieś uda, to na pewno użyję takie muszelkowe bransoletki. Piękna, naprawdę cieszy mnie to, ale będą jeszcze ciekawsze rzeczy. I kalendarz wellness. O, powiem Wam, że dzisiaj coś wielkiego, że aż wyciągnąć nie idzie. Oj. Uuu, ha, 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 zobaczcie, zobaczcie, żel Augenmaskę, żelowa maska na oczy. Otworzę. Amazing!
Amazing! E, fajny! Ej, to jest cute. Wiecie, chłodzicie taką maskę i sobie nakładacie na oczy. Daje ukojenie, mega. Amazing, super, mega. To jest mega okienko dzisiaj w wellness kalendarzu. Teraz kalendarz z Douglasa. No i czy SantiTis wyciągnie, to ja nie wiem. Proszę bardzo, osiemnaście. O, kochani, wodę mamy micelarną do demakijażu. Super, również się przyda, ale powiem Wam, że obłędnie pachnie. Mm, piękny, piękny zapach. I powiem Wam, że podpadnie mi, mm, podpadną mi te rzeczy, te kosmetyki, będę je kupować. Tak mi się wydaje. No dobra, super, super okienka dziś. Kalendarz Max and More. I gdzie jest osiemnaście, kochani? Tutaj mamy małe dzisiaj okienko.
Ale cute! Co to jest?
No i mamy, kochani, w ogóle ładne, ładne buteleczki. Podkład pod oczy w kremie. W sensie krem pod oczy. No ale jak pachnie, to no tak ujdzie, ujdzie, ale ładna tubka. Kalendarz od Doroti M.
Ale puściutko już.
Proszę bardzo, osiemnastka. Oj, oj, porwałam. <laughs> Dostałam świecę. Amazing. Dziękuję, amazing. Co prawda mam dużo jeszcze w szafie z wesela, ale <laughs> spokojnie, SantiTis wszystko wypali, wszyściuteńko.
Polecam.
Polecajka na dziś, no to mamy jakiś yy, super pod, podcast lub yy, książkę, audiobook. Wiecie, książki to ja lubię czytać po prostu w papierze, a jak słuchać jakiegoś podcastu, wiecie, każdy ma jakąś tam tematykę swoją. Ja często słucham, znaczy często, <laughs> inspiruję się podcastami psychologicznymi. Jeśli chodzi o podcasty, to bardziej psychologicznych słucham. No, także, więc nie mam konkretnej polecajki, ale wy dziś możecie polecić jakiś podcast, który, który uważacie, że warto posłuchać. No i w ogóle gdzie słuchacie takich podcastów? Ja najczęściej na Spotify'u. Muszę na filmie przybliżyć, bo ja nie widzę nawet jak drapię. Ha. No to musimy znaleźć trzy takie same kwoty i muszę wymienić te wszystkie niemieckie, bo już mi się kończy. W ogóle nie mam zdrapek na vlogmasy ostatnie. O, mamy dwa razy dwa euro.
Pięć tysięcy, pięć, no i mogłoby dwa euro wpaść. Ciach, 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 ciach. No i dupa blada. Cztery euro. No niestety. W zdrapce się nie powiodło dziś. Może następnym razem będzie lepiej.